Dzień dobry, moi drodzy. Ho, ho, ho! Witam Was serdecznie na ogłoszeniu wyników naszego Scrapmasa. Pewnie większość z Was czeka na te wyniki. Nie wiem, czy o jakiej godzinie uda mi się to ogarnąć, żeby było już na kanale. W każdym bądź razie do samego końca siedzieliśmy tutaj i było to bardzo, bardzo ciężkie. Słuchajcie, ja uznałam, że nie będę zbyt wiele się na ten temat rozgadywać, bo nadal boli mnie strasznie serce i powiem Wam, że była to najcięższa decyzja, jaką przyszło mi podjąć. Wiedziałam, że będzie trudno, nie myślałam, że będzie aż tak trudno. Chcę tylko, żebyście wiedzieli, że jestem Wam ogromnie wdzięczna za obecność, za udział w Scrapmasie, za te wszystkie emocje, których dostarczyliście mi, mnie osobiście, które ja odczuwałam niesamowicie z każdej strony, za Wasz udział, za Wasze udzielanie się w ogóle w social mediach, za to wszystko, co się działo, za wyrazy sympatii i te słowa, które napłynęły do mnie w mailach od Was, utwierdziły mnie w tym, że warto działać i wiele też słów takiego wsparcia właśnie w tym, że wiecie, mówiąc, że nawet jeśli nie uda mi się wygrać, to cieszę się, bo przełamałam w sobie to czy tamto. To troszeczkę podniosło mnie na duchu, bo powiem Wam, że okropne uczucie, czuję się z tym strasznie ciężko. Ale trzeba się cieszyć, moi drodzy. No cóż, niestety trzeba było wybrać 14 osób spośród, uwaga, 230 zgłoszeń. Dokładnie wczoraj minutę przed północą wpłynęło 230 zgłoszenie, mail na naszą zabawę. Ja jestem wzruszona ogromnie. Bardzo Wam za wszystko dziękuję. Za każdą wiadomość, każdego maila, każde słowo, które popłynęło. Ja na samym początku wchodziłam na Wasze miejsca w sieci, tak wiecie, na spokojnie, każdemu tam zostawiałam komentarz, ale słuchajcie, jak przyszła fala w weekend, to nie byłam w stanie nadążyć tego ogarniać. Udało mi się tylko odpisywać na potwierdzenia, że wiadomości dotarły, a potem wchodziliśmy czysto tak, wiecie, sprawdzać pracę, oglądać i chcę Wam powiedzieć, że każde miejsce, w które ja wchodziłam, po prostu serce pękało mi z bólu, że nie mogę wybrać, wynagrodzić wszystkich. Uwierzcie mi, każde z miejsc, które odwiedziłam, każde z Waszych miejsc w sieci, gdzie tworzycie, gdzie jest cały Wasz świat skrapowy, ta miłość do skrapu, po prostu zawładnęła mną totalnie. Każde, każde, uwierzcie mi, to nie jest tak, że ten podobał mi się bardziej, ten mniej, albo wybrałam tylko tych 14, które podobali mi się najbardziej, a reszta jest nie. Słuchajcie, każde, każde to miejsce, w którym byłam, Miało swoją historię, miało swoje piękne prace, czymś oczarowało. W ogóle ja byłam bardzo wzruszona tym, jak wy podeszliście do tematu, jak się staraliście robić takie zdjęcia fajne, klimatyczne. To było coś niesamowitego i za to Wam dziękuję. I z góry Was przepraszam, że nie mogę nagrodzić wszystkich, ale mam nadzieję, że przyszły rok i to wszystko, co przygotowałam w przyszłym roku, wynagrodzi Wam chociaż to troszeczkę. Jestem pewna, że w kolejnym roku zmienię troszeczkę zasady Scrapmasa, bo ja nie wyobrażam sobie takich wyborów po raz kolejny. Spróbujemy to ugryźć inaczej. Mam cały rok do rozmyślań, więc mam nadzieję, że uda mi się to jakoś inaczej rozwiązać. Jedno, co wiem na pewno, to wymogiem do maszynki będzie wykonanie wszystkich prac. To się zmieni na pewno. A ta reszta zobaczymy, jak to wszystko się potoczy. Ja dzisiaj jestem mikołajkowo. Powiem Wam, ja wczoraj się już popłakałam wieczorem. Mój mąż <laughs> mówi, Boże, śmiał się troszkę ze mnie, ale rozumiał mnie i widział, że jest mi bardzo przykro, że muszę po prostu wybierać. To jest chyba najgorsze, co... Nie wiem. Nie wiem, muszę zrobić coś, żeby nie wybierać. Żeby wszyscy mogli się bawić, żeby to było... Bo ja bardzo to przeżywam teraz, jest mi strasznie ciężko z tym. Ale słuchajcie, no taka jest kolej rzeczy, że zawsze, zawsze, zawsze muszą być te osoby, które <clears throat> jakby wygrywają. A ja sobie tak myślę, że chyba wszyscy jesteśmy wygrani, bo tak czytając właśnie te komentarze, znaczy komentarze, te w ogóle wiadomości od Was o tym, jak wychodziliście ze swojej strefy komfortu, jak zdobywaliście się na to, żeby pokazać swoje prace, że tworzyliście swoje miejsca w sieci po raz pierwszy, że długo się zbieraliście, ja mówię tak w liczbie mnogiej, ale to wiecie, takie poszczególne osoby, tam ja sobie tak robię, wiele osób właśnie, że zbierało się bardzo długo na założenie tego miejsca w sieci i to go tak pchnęło i ja nie myślałam, że to jest takie fajne, że tu się tak wiele dzieje, że ludzie polubiają moje prace, więc mam ogromną nadzieję, że to pokłosie tego Scrapmasa rozleje się na Waszych miejscach w sieci, w social mediach. Ja będę starała się zaglądać do Was i wspierać Was w tym. Mam nadzieję, chociaż 230 osób, <laughs> słuchajcie, to było nierealne do ogarnięcia. Dziękuję Wam, dziękuję. Postaram się, aby przyszły rok był obfity w fajne rzeczy na kanale, więc mam nadzieję, że też troszeczkę wynagrodzę wszystkim to. Zgłoszeń, tak jak mówiłam, było aż 230, więc no, nie daliście mi łatwego wyboru, kochani. Ale też nie kierowałam się tym, tak jak już mówiłam, żeby ktoś nie pomyślał, że no tak, wiedziałam, moje prace są beznadziejne. Nieprawda, kochani. Zawsze tak jest, że trzeba wybrać. Niestety, czekajcie, bo ktoś do mnie dzwoni, już tu odrzucam. Niestety tak jest, że trzeba wybrać i nic na to nie poradzimy. Ale tak jak mówię, uwierzcie w siebie, kochani, bo te prace, które ja zobaczyłam w każdym miejscu, w jakie zaglądnęłam, to było po prostu cudowne i mam nadzieję, że kolejny rok spędzimy wspólnie na tworzeniu. I nie będę już przeciągać i wiecie, płakać tutaj, bo <laughs> nic to już nie poradzę na to.
I pierwsze, moi drodzy, jest maszynka. Zacznę od maszynki Big Shot i maszynka leci do Kasi B-a. I to jest Kasia Burska chyba, o ile dobrze pamiętam, bo ja popatrzyłam sobie teraz tutaj i to jest konto Kasi, jest na Facebooku. Ja wszystkie, Kasiu, gratuluję Ci serdecznie. Ja wszystkie prace, wszystkich zwycięzców, taki był warunek i kto się zgłosił, wiedział, że tak będzie. Będą wszystkie miejsca w sieci tych osób podane na dole. Każdy ma prawo wejść i zobaczyć, jakie prace zostały wykonane na Scrapmas. 4 pakiety od sponsorów. To są te paczuszki, zobaczcie, ja już tu mam paczki za sobą spakowane. One stoją od samej ziemi, są wyższe ode mnie i jeszcze tu stoi druga mała kupy, tam 3 paczki na dole jeszcze są. 4 pakiety od sponsorów. Pierwszy leci do Ani Krawczyk. Ania ma na Instagramie swoje konto Kraftowanki. Niektóre były też na Facebooku i na Instagramie. Ja po prostu kopiowałam pierwsze i wklejałam, żeby ja będę wszystkie namiary dawać tych zwycięzców i tak, i tu, i tu, jeżeli były dwa miejsca w sieci. Teraz podaję te, które sobie tu skopiowałam akurat. Druga paczuszka leci do Katarzyny Tomaszek i to jest artystyczny kram. Trzecia paczuszka leci do Eli Jaros, to skrapowe inspiracje. I czwarta paczuszka leci do Bożeny Boguckiej, Boz Bogucka. To są instagramowe konta. Akurat tak trafiło wszystkie instagramowe. Nie wiem, czy tam były też facebookowe, bo już nie pamiętam. To będzie podlinkowane wszystko pod filmem. Bon na 100 zł do Zielonych Kotów leci do Agnieszki Janickiej, pracowni na Świerkowej. Agnieszko, serdecznie, a i dziewczynom wszystkim <laughs> gratuluję oczywiście. Bon można wykorzystać w sklepie Zielone Koty. Także tak to wygląda. Następne moje stempelki, te listeczkowe, lecą do Karoliny Wilk-Pogwizd. Karolinko, gratuluję Ci serdecznie. Mój warsztat jest taki dzień, pełny warsztat z dostępem i materiałami. Leci do Iwony Banaszek, to jest warsztat online. Iwonka jest tu na Instagramie, Banaszek Iwona, więc no chyba taki ma, że tak powiem, jak to się mówi, nick na Instagramie. Również gratuluję. Dwa pakiety z mojego sklepu. To są takie, tak jak mówiłam, takie materiały, które możecie znaleźć u mnie w sklepie. Oczywiście dorzucę też tam papiery. I pierwszy pakiecik leci do Angeliki Janczarek i to jest Angela z pasją. A drugi pakiecik leci do Barbary Apostoł, gryfne podarki od Baśki. I to jest na Instagramie, a Angelika Janczarek ma na Facebooku. Także też dziewczynom gratulujemy. I fantastycznie, że jeszcze dołączyła się Eunika i mamy 4 dodatkowe zestawy. I tak jak już wspominałam, ja też dorzucę tam papiery, więc mam nadzieję, że dziewczyny będą zadowolone. I mamy tak, pierwszy zestaw leci do Magdy z inspiracji Magdy Blog. Ja tu mam Magdę też na Instagramie, nie wiem, czy ona ma na Facebooku. Bożeny Weryszko, Handmade Sankofa i też mam to konto z Instagrama mam wpisane. Agnieszki Matysiak i tu jest profil na Facebooku i chyba to jest z imienia i nazwiska też profil, bo nie mam nazwy tu jakby w rozszerzeniu. I Marceliny Kwaśniak, czyli Marcelab Scrap. I też mam z Facebooka podane namiary. To są wszystkie osoby, kochani, laureaci naszej zabawy scrapmasowej. Paczuszki są spakowane, czekam tylko na kontakt, żeby powolutku to wysyłać. Serdecznie wszystkim gratuluję i to nie tylko tym wygranym, ale także tym wszystkim, którzy brali udział w zabawie, bo mam nadzieję, że wszyscy czujemy się wygrani. Ja czuję się wygrana dzięki temu, że tak wielu z Was wzięło udział w tej zabawie, że z takim sercem przyjęliście to wszystko. I tak jak mówię, mam też nadzieję, że Wy też czujecie się troszeczkę wygrani wszyscy z tego powodu, że wykonaliście mnóstwo prac świątecznych, które polecam do Waszych najbliższych, bo to bardzo często przewijało się w wiadomościach, które dostawałam, że pierwszy raz naprawdę wszyscy moi najbliżsi dostaną kartki. To było cudowne czytać. Przeczytałam wiele Waszych historii, poruszających, smutnych, wesołych, jak to zawsze bywa, jak piszecie. I powiem Wam, że ta pasja naprawdę jest czymś wyjątkowym. I trzymajmy się tego, kochani, że scrapbooking jest naprawdę wyjątkową pasją, która podnosi nas w ciężkich chwilach, pomaga nam przetrwać ciężkie chwile, jest taką odskocznią, odstresowaniem i bawmy się tym, cieszmy się tym, co mamy, tym, że ta nasza pasja tak wspaniale w nas ewoluuje, bo widzę, że dziewczyny cudowne, cudowne prace, dziewczyny, chyba jeden chłopak był tylko, cudowne prace na waszych stronach, podziwiałam wszystkie, po prostu każdy, kiedy otwierałam, wiecie, link, a tam mówi, o rany, ja mówię, zobacz to. Wiecie, to nie, jak mówiłam, nie było ważne dla mnie, czy ktoś zaczyna, bo pisał mi, że skrapuje od kilku miesięcy, czy ktoś pracuje już tam, nie wiem, ileś czasu, ileś lat, bo zdarzyły się dziewczyny, które 7 lat skrapowały, czy 10 nawet ktoś mi napisał. To po prostu wchodząc na każdą tę stronę jest zawsze jakaś perełka, po prostu serce mi, ja mówię, kroiło mi się serce z tego powodu, że nie mogę wszystkich obdarować, ale też cieszyłam się bardzo, że tak pięknie się rozwijacie i tak po prostu widać w tych pracach, w tych waszych miejscach, jak wiele wam to daje radości i mam nadzieję, że tak będzie dalej, że będziecie mi towarzyszyć, ponieważ w przyszłym roku, kochani, od nowego roku czeka wiele fajnych wydarzeń, więc myślę sobie, że Będziemy dalej razem dobrze się bawić. Dziękuję wszystkim za udział, za starania, za to, ile serca i pracy włożyliście w to, aby wziąć udział w Scrapmasie, za wszystkie Wasze prace, za wysiłki, za trud, za poświęcony czas, za niejednokrotnie wyrzeczenia, bo czasem były mamy z dziećmi, więc trudno opanować małe dzieciątko i jeszcze tutaj robić pracę na Scrapmasa, więc ja to doceniam ogromnie i wiem, i widziałam, i pamiętam, i umieram ze smutku, że nie mogę niestety wynagrodzić wszystkich. To są osoby, które w taki czy inny sposób po prostu, no, wiecie, no, zostały wybrane i mam nadzieję, że cieszymy się wszyscy tą zabawą. Ja się cieszę ogromnie, choć <laughs> mówię, cały czas serce mi się ściska z bólu, ale nie mogę dopuścić do tego w przyszłym roku, bo ja tego nie przeżyję drugi <laughs> raz, słuchajcie, żeby być postawiona przed takimi wyborami. Więc coś wykombinujemy przez ten rok. Ale na pewno będę chciała, żeby po prostu więcej tych nagród było, żeby tak, wiecie, więcej osób się cieszyło. Dzisiaj Wam dziękuję. Życzę Wam fantastycznych Mikołajek, życzę Wam zdrowych, spokojnych, radosnych świąt Bożego Narodzenia. Tutaj jeszcze na kanale coś będzie się działo, ale myślę sobie, że to jest też dobry czas, żeby złożyć życzenia, a potem wrzucić takie filmy, bo ja jestem już na urlopie, więc to będą filmy takie na luzie. Życzę Wam wszystkiego dobrego, kochani, w nowym roku, aby Wasza pasja nigdy w Was nie wygasła, abyście się cieszyli każdym swoim osiągnięciem, nawet tym najmniejszym, aby to wszystko Was rozkwitało, aby Was budowało, aby otaczali Was sami życzliwi ludzie i w życiu zawodowym, i w życiu osobistym, żeby wszystko Wam się dobrze poukładało, żeby Wam się dobrze układało, żebyście byli zdrowi, szczęśliwi, Wy, Wasze rodziny, ale najważniejsze, tego Wam wszystkiego ja życzę cały czas, no ale taka okazja, wiecie, że można tak bezpośrednio, trzeba wykorzystać. Niech te święta upłyną w spokoju, w miłości i odpoczynku, słuchajcie, tego nam potrzeba wszystkim, żeby odpocząć, odsapnąć, odreagować od tego wszystkiego, odciąć się, więc tego właśnie, dokładnie tego Wam życzę, bo nie wiem, czy będę jeszcze nagrywać jakiś film. Słuchajcie, ja dzisiaj jestem tak rozbita, że już nie wiem, co będę robić tutaj <laughs> nas jeszcze do świąt. Jest mi tak smutno i ciężko, że musiałam te 14 osób tylko wybrać, że nie potrafię, tak cały czas to przeżywam. Ale słuchajcie, ja życzę wszystkim naprawdę wszystkiego dobrego i do zobaczenia, kochani, w przyszłym roku, bo tak jak mówiłam, teraz będę wrzucać takie rzeczy, takie przerywniki, bo ja już się urlopuję. Dziękuję Wam raz jeszcze, pozdrawiam wszystkich bardzo serdecznie i do zobaczenia. Pa, pa.